Jeszcze nie ruszyliśmy, a chłopaki już szukają, co tam zostało do jedzenia.
Nie, to co?
A nie, to jest fasolka.
No to nie no.
Nie ma ogólnie.
Konserwy. To proszę bardzo. No oczywiście, a jak?
No ty, no z Krakowi gulasz angielski.
No to pewnie. To na bogato widzę, że bez chlebka będzie, nie?
No, to bides na to bez chleba zje. Chodź, Tomek.
Na chleb trzeba pracować.
Dokładnie. Chodź, przetrę ci konserwę, no nie?
Artyści, artyści. O, schłodzone, nie?
No, powiem ci, że elegancko.
Pokaż.
Z galaretką.
Galaretkę.
No proszę, jak się dotrzymały pięknie. Obrus będziesz robił?
No a jak? No
A to ja może spożyję kawałeczek. Jesteśmy po tradycyjnym polskim śniadaniu.
Śniadanie. Gulasz angielski.
Gulasz angielski. I tak se patrzę, myślę, kurde, ktoś z tamtego razu śmieci jeszcze zostawił w worku. Ja zaglądam do środka, a tu ręczny leży.
Ten, co się oberwał.
Ten, co się oberwał. O, jak fajnie.
Dobra.
Kończysz?
Z galaretką.
Milordzie, z gararetką masz? No i zaraz będziemy ruszać. Aha, nie wiem, chyba w ostatnim filmie nawet tego nie było. Jako że mamy po dwie tablice rejestracyjne, oberwane światło, dzisiaj go naprawimy, to jeszcze obydwa dostały takie tabliczki. I ruszamy. Ten też dostał. To już trzy tablice rejestracyjne, ktoś może się lekko zdziwić. A, załoga jeszcze śpi. Jest godzina w tej chwili 8 rano. W końcu mamy samochód posprzątany. Tam jest nasza budka z gratami, żeby się nie kurzyło. Mniej więcej wam pokażę, jak to wygląda.
A wygląda to tak. Każdy ma swój pojemnik. Tam jest Kamilek, to jest Tomka, to jest moje, dwie zapasówki. A włożymy tam rękę. Trochę więcej gratów, nawet dwa materace stoją, klimatyzator i tak dalej. Tak to mamy. To nie ma wyglądać, to ma być po prostu praktyczne. A tu jest, co tu mamy? No tu mamy sprzęgło, docisk. Przez to, że na tych dołach, powiedzmy te druty, które trzymają kanistry, się nam niestety poodrywały i odfrunęły, więc kanistry stoją tutaj zapasowe. To jest tak na wszelki wypadek. Mamy tutaj wszystko. Za chwilę będzie start. Szyby umyte, lusterka umyte. Proszę bardzo, dzisiaj jadę sam, więc w miarę to wygląda. Kulerek zasypany lodem. Zaraz jeszcze pójdzie ręczniczek pod nogi. No i co? I tak to wygląda w środku. Kawusia, kulerek, jakieś tam graty, klimatyzator. I co? I będziemy mogli za chwilę startować. No dzisiaj nie mamy do przejechania dużo, mamy chyba, nie wiem, 500 kilometrów. To w sumie nie jest dużo. Samochody gotowe, wszystko co miało być wczoraj zrobione, zostało zrobione, nawet pod malówki. Oczywiście nie będziemy oklejać, nie będziemy malować, tak jak to być powinno. Po prostu jest pociągnięty ze spraya. Lepiej wygląda niż wyglądał. Tu gdzieś tam szpachla odpadła, to też nie będziemy szpachlować. Nie, tylko zamalujemy po prostu, żeby nie rdzewiał. A z przodu gdzieś tam poobijany, poobcierany. Wybaczcie, samochód na lakiernię nie pojedzie. Więc wygląda jak wygląda. Ja uważam, że lepiej, żeby wyglądał tak, niż ma być zardzewiały, czy powiedzmy poobdzierany. A że się tutaj presnęło, no to się presnęło, to się benzynką umyje. Jesteśmy w końcu normalnymi ludźmi, a nie jakimiś, nie wiem, nie jestem lakiernikiem, który wstawi samochód na lakiernię i będzie go dzisiaj malował, tylko po to, żeby on ładnie wyglądał. Nie, absolutnie nie. On ma po prostu jechać i on ma zrobić swoją robotę. A jak zakończymy całą wyprawę, to dopiero wtedy będziemy myśleć, czy będziemy malować, czy nie będziemy. O proszę, dostaliśmy nową tablicę, co prawda naklejka, ale zawsze.
Kółka piękne, musieliśmy podociągać wczoraj wszystkie śruby na wszystkich kołach, bo powiem wam, że nam się troszkę poluzowały. Tak, ja wiem, 1/8 obrotu trzeba było mocno dowalić. No i co legenda stara? Numer 1 wyjeżdża z Anchorage. Za chwilę. Numer 2 wyjeżdża też za chwilę z Anchorage. I jedziemy dzisiaj do miejscowości Tuk. A zaraz w sumie mogę jakąś mapkę zrobić. Tak, klimatyzator czerwony na dachu. I właśnie przy takiej pogodzie, jak się zacznie troszeczkę ciepło robić, czy tam trochę mocniej ciepło, to te klimatyzatory będą super robiły. Także dzisiaj jedziemy na komfortowo. Teraz zobaczcie, co się stało. No, jak znacie stara, to wiecie, że tutaj wchodzą te całe kratki, które się zamyka mniej więcej tu. Zobaczcie, to się wszystko po prostu pourywało. Tutaj to samo. Nie mówiąc o tym, że z 4 naszych chińskich kanistrów, które kupiliśmy, na dzień dzisiejszy są 2 do użytku, ponieważ 2 się przetarły. Także to takie ciekawostki, więc prawdopodobnie ten cały, nie wiem jak to nazwać, trzymacz na te kanistry stąd wyskoczy i prawdopodobnie w tym miejscu będzie druga opona, bo to po prostu nie ma sensu. Zresztą, że samochód ma 2 zbiorniki, więc ma 300 litrów. Aha, został wyrzucony zawór, który był w tym miejscu, który był zepsuty, ponieważ przez ten zawór nam się samochód zapowietrzał, więc tu Kamil wymyślił po prostu. Jest proste, ale działa. Jeden trójniczek, drugi trójniczek, powroty, poobcinane rurki. To samo w tamtym zbiorniku. Wszystko robi, ciągnie z obydwu. Nie zapowietrza się i to jest najważniejsze. To ma po prostu działać. A czy to wygląda dobrze? Możemy dyskutować, że to nie wygląda ładnie, że o, mamy tutaj trytki, a tutaj mamy powiedzmy opaski i tak dalej. Najważniejsze, że to wszystko robi. Dzień dobry!
Cześć.
A pani co szuka? <laughs>
No właśnie przyszłam popatrzeć, co się dzieje.
Co się dzieje? Gotowy. To zbieramy się powoli i będziemy jechać. Dobra, Olka pewnie będzie, jak to się mówiło? Jezus. Będziesz okulbaczać motocykl?
Tak.
No właśnie, dobra. Olka swojego Tigera będzie okulbaczać, a my za chwilę lecimy. Powodzonka. Mogłeś doczekać?
No, powiem Ci, że czekałem. To minęło 3 tygodnie, dobre. Dobre 3 tygodnie. Jesteśmy z powrotem. Pogoda jest trochę kiepska jak dla mnie.
Ale dla stara jest dobra.
Dla stara jest może lepsza nawet. Natomiast no co, osiołki praktycznie na dotyk, odpalone.
No, zielony na dotyk, bez żadnego kręcenia.
Zielony na dotyk, to czerwony trochę gorzej, ale to każdy wie dlaczego trochę gorzej, no bo jest tak, a nie inaczej. No i co? Jedziemy je tankować.
I jedziemy atakować hamulce. Pierwsza co?
Tak. I światła.
Światła, hamulce, smarowanie.
Smarowanie. Może coś uszczelnić.
Spróbujemy. Tak, nie, w czerwonym obowiązkowo. Ten wyciek oleju, co idzie z prawej strony, całą podstawę filtru wymienię, przełożę z tego drugiego silnika. No to załatwi temat, no nie?
I co? Obliczyliśmy, że chyba 8000 kilometrów, jak chcemy zjechać do San Francisco.
8000 kilometrów?
Ta. Trochę będzie, no. Słuchajcie, no kto jak nie my, no kto jak nie my.